Cześć! Czy da się budować siłę codziennie, bez bólu, bez zakwasów i bez katowania się ciężarami? Odpowiedź brzmi tak. To właśnie sekret metody Greasing to Groove, czyli no właśnie w dosłownym tłumaczeniu smarowanie rowka, ale my będziemy to nazywać inaczej. To jest smarowanie gwintów. I dziś pokażę Wam, jak możecie trenować pompki, podciągnięcia, przysiady, nawet codziennie, bez zmęczenia, ale z realnymi efektami. To jest genialna metoda dla każdego po 50, czy też po 40, czy po 60. Tak więc nie pozostaje nam nic innego jak zacząć. Więc zaczynajmy! Dzień dobry, cześć i czołem. Ja mam na imię Grzesiek, a ten kanał to jest kanał o nazwie Trenuj dla zdrowia. Dzisiaj właśnie o Greasing to Groove, GTG. To jest genialna metoda opracowana przez niejakiego Pawła Tsatsouline'a, byłego trenera sił specjalnych i propagatora prostych metod siłowych, no ale chyba znanego najbardziej z kettlebells. GTG polega na tym, że ćwiczysz często, ale nigdy do zmęczenia. Robisz niewielką ilość powtórzeń, zawsze z dużą rezerwą i robisz to wiele razy dziennie lub regularnie w ciągu tygodnia. To nie jest trening do upadku, to smarowanie układu nerwowego, czyli smarowanie Twoich gwintów. Inaczej mówiąc, powtarzanie ruchu, by ciało robiło go coraz lepiej i coraz mocniej. Czyli zamiast katować się na jednej sesji, rozbijasz wysiłek na mikroserię w ciągu dnia. Przykład? Zamiast 3 serii pompek na treningu robisz 3 razy dziennie po 5 powtórzeń z zapasem. Pamiętaj, z zapasem, nigdy do upadku. Nie jesteś zmęczony, nie boli, ale powtarzasz wzorzec ruchu i ciało się go uczy. Mięśnie, ścięgna, układ nerwowy, wszystko się adoptuje. Codziennie po trochu i nagle okazuje się, że jesteś dużo silniejszy, dużo silniejsza, bez najmniejszego cierpienia. I o to w tym wszystkim chodzi i myślę, że to jest bardzo przydatne dla ludzi, no chociażby w takim wieku jak ja, czyli 50+. A w tym wieku nasze ciało gorzej się regeneruje. Mamy mniej testosteronu, gorszą odpowiedź zapalną, no i mniej już takiej tolerancji na obolałość mięśniową, która potrafi naprawdę dokuczać. GTG rozwiązuje to wszystko. Nie męczysz się, nie masz domsów, czyli tak zwanych zakwasów, nie ryzykujesz przeciążenia i możesz trenować nawet przy napiętym grafiku. To metoda idealna dla ludzi po 40, 50, 60, którzy chcą siły, ale nie chcą czuć się rozbici, nie chcą, żeby bolało. GTG sprawdza się w ruchach neurologicznie wymagających, czyli pompki, podciągnięcia, jak ktoś nie ma siły, to może z gumą, przysiady z masą ciała, plank, wznosy kolan, może być też rwanie czy swing kettlebell, oczywiście jeśli macie opanowaną technikę, no i macie kettlebell gdzieś w domu, czy tam w biurze, czy no nie wiem gdzie.
Tylko pamiętajcie, nie robicie tego do zmęczenia. Zawsze trzeba mieć duży zapas siły, zawsze ćwiczenia powinny być wykonywane idealnie technicznie. No to teraz zaprezentujemy przykładowy taki plan GTG, plan smarowania gwintów na powiedzmy 4 tygodnie. I zaczynamy oczywiście od prostych ćwiczeń. W tygodniu pierwszym robimy pompki 3 razy dziennie po 5 powtórzeń. Przysiady też 3 razy dziennie po 10 powtórzeń i plank 2 razy dziennie po 30 sekund. W tygodniu drugim dodajemy jedno powtórzenie w każdej serii, w planku zwiększamy czas do 40 sekund. W tygodniu trzecim robimy 4 serie zamiast 3, ale dalej z zapasem. Zmieniaj warianty oczywiście, baw się tym, czyli pompki na przykład na podwyższeniu, przysiady możesz robić z pauzą. Tutaj wszelkie warianty są dozwolone. Tydzień czwarty, podciąganie na drążku, 2 razy dziennie po 2 powtórzenia, pompki 4 razy dziennie po, nie wiem, 7 powtórzeń, przysiady 4 razy dziennie po 12 powtórzeń i pamiętajcie, cały czas bez zmęczenia, zawsze kończycie serię z zapasem 2-3 powtórzeń. No dobrze, a jak to wygląda w praktyce? Zamiast jednej godzinnej sesji treningowej robicie mini treningi w ciągu dnia, na przykład rano po kawie 5 pompek, 10 przysiadów. W pracy przy biurku plank 30 sekund, wieczorem 5 pompek, 10 przysiadów, plank. I co jest fajne, możecie też trenować nawet w ubraniu, bez potu. To jest idealne dla kogoś, kto nie lubi siłowni albo ma po prostu mało czasu. A korzyści z takiego systemu treningowego są po prostu niepodważalne. Poprawiacie siłę, utrwalacie technikę, uelastyczniacie ciało, zwiększacie połączenie mózg, mięsień, nie zakwaszacie się, nie macie obolałości mięśniowej, nie przetrenowujecie się, no i możecie to robić codziennie. To jest idealny styl treningu, który nie męczy, ale wzmacnia ciało każdego dnia. I teraz jeszcze raz przypomnę, czego nie robić. Nie rób GTG do zmęczenia. To nie jest crossfit. Nie ćwiczymy tutaj na maksa. Jeśli kończysz serię na ostatnim powtórzeniu z trudem, to już nie jest GTG. Ponieważ GTG równa się jakość, częstotliwość i taka rezerwa. Nie próbujcie dorzucać ciężaru, celem jest nauka i utrwalanie siły. Nie bijcie rekordów, bo to znowu nie będzie już GTG. No dobrze, i teraz jeszcze informacja, chociaż już właściwie chyba o tym mówiłem, dla kogo to tak naprawdę jest.
No to jest dla osób właśnie takich jak my, ja. <laughs> Czyli 40 plus, 50 plus, 60 plus, dla osób początkujących, dla osób średnio zaawansowanych, no i dla tych, którzy nie lubią typowego treningu, no i tych, którzy nie mają czasu, dla ludzi zabieganych oraz też dla osób po kontuzjach lub z bólem stawów. Wszystkim, którzy chcą trenować na długo, ale nie na szybko. No i to tyle. Dziękuję bardzo. Jeżeli ten film się przydał, a mam nadzieję, że się przyda wielu osobom, to zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie lajka i napiszcie w komentarzu, czy może już tak trenujecie, a jeżeli nie, to że zaczniecie tak trenować. No chyba że ktoś lubi klasyczną siłownię, to wtedy nie widzę przeciwwskazań. Może robić klasyczną siłownię. Dziękuję bardzo, trzymajcie się ciepło, pamiętajcie, że nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu. I do zobaczenia w kolejnym filmie.